Siemano, siemano, Glitch na Expa Fortnite. Został postaw suba, kiedy jesteśmy na mapie, to mapa typu Tycoon. Kod do mapy znajdziecie u góry ekranu 913877886800. No i generalnie za ulepszenie sobie tych oto rzeczy dostajecie expa. Oprócz tego za bicie w tego boksa dostajecie również expa. Pyk. Tak jak ja w tym momencie. I za bicie w tego boksa dostajecie expa. Możecie sobie kupić tutaj bronię i tym jest najłatwiej z reguły wbijać właśnie expa, strzelając w tego boksa. Pyk, kupiłem sobie M-kę i strzelam sobie teraz w tego boksa i za to dostaję fajne ilości expa. Jak sami widzicie, oprócz tego dostaję kasę, za którą mogę ulepszyć sobie różne rzeczy. Pyk, idę ulepszyć, ulepszam, dostaję ponad 100 expa. No i generalnie jest to mapa typu Tycoon, także wbijajcie sobie na nią, póki jeszcze działa i da się na niej zdobywać expa. Także co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, wpadajcie na Discorda i pamiętajcie, że wyniki wpadły wczoraj na kanał. Siemano!